Witam was, moi drodzy. Witam was, moi drodzy, witam was pięknie w nowym takim materiale, takim demku. E, pogramy sobie w demko. E, tak jak to było z Turbo Overkill, tak tu zagramy sobie w demko. Moi drodzy, Project Warlock dwa. Dopiero to zobaczyłem. Dopiero to zobaczyłem dzisiaj i przyznam, że serduszko zabiło mi dużo szybciej niż normalnie. Mega, powiem wam, zajebiście. Mega zajebiście. Ogólnie to ja już tutaj troszeczkę sobie pograłem, ale ogólnie zaczynamy grę w swojej komnacie, gdzie zostajemy zaatakowani. Musimy najpierw pobiec i złapać za broń. Eee, I nie byłoby w tym nic dziwnego, jakby nie fakt, że miecz, który mam tutaj, zbieramy dopiero nieco później. I jest to troszeczkę dla mnie dziwne rozwiązanie, ponieważ ten miecz bohater już powinien mieć przy sobie. Na wszelki wypadek, gdyby musiał stawić czoła potworom, a tak musimy najpierw szybko biec do karabinu, a ten miecz dopiero jak nam się uda, zbieramy sobie gdzieś później. No jest naprawdę mega, powiem wam, mega soczyście. O, tutaj też jest miecz jakby co do zegra-, zebrania. Ten, ten miecz jest w kilku miejscach, ale powiem wam, ogólnie można też uruchamiać sobie poradniki. Ale przestrzegam, moi drodzy, przynajmniej u mnie tak to było, przestrzegam was przed uruma-, uruchamianiem gry z pulpitu, to znaczy za pomocą ikony na pulpicie. Zawsze jak to robię, nagle pojawiają się jakieś problemy, gra bardzo laguje, e, postać rusza się z takimi cie-, mega lagami. Naciskam na przykład iść do przodu, a on nic nie robi, dopiero później idzie, nie? Są mega lagi, tak więc, e, ja osobiście uruchamiam grę z samego Goga. E, samo demko w chwili obecnej nie ma zbyt dużych, e, według mnie, wymagań sprzętowych, jako że ja nie mam jakiegoś super mega zajebistego sprzętu. E, ledwo co grałem na nim, znaczy może nie ledwo co, ale przyznam, że na, e, ult w Dooma Eternala musiałem grać w detalach maksymalnie tam gdzieś wysokich, trochę średnie, trochę wysokie, bo jednak mój sprzęcior, e, nie był w stanie udźwignąć go w na maksymalnych detalach, w maksymalnych ustawieniach. To samo w Cyberpunk dwadzieścia siedemdziesiąt siedem też musiałem grać, e, w detalach niskich, też średnich i tak dalej, i to też nie działało super mega, e, płynnie. E, przyznam, że dopiero Cyberpunka, e, w pełnej swojej okazałości, w max ustawieniach byłem, miałem szansę sobie zobaczyć na moim P S pięć, e, kiedy to zainstalowałem, e, upgrade'a do P S A pięć. Natomiast, e, w przypadku Project Warlocka dwa, moi drodzy, trochę poprawili tą grafikę, tak troszeczkę ją poprawili, ale widzę, że ją też troszeczkę rozjaśnili. Widzę, że zastosowali taki sam trik, jak ja robiłem w przypadku, e, Project Warlocka, kiedy grałem w niego i wyłączałem jakieś takie cieniowania, takie przyciemnienia dziwne. Wyłączałem całkowicie te efekty świetlne i gra wyglądała mniej więcej jak tutaj.
I to bardzo mocno pomagało, mega to pomagało, mnie osobiście to odpowiadało, ponieważ rozjaśniało całą grę. Ale moi drodzy, pokażę wam coś, co mnie po prostu rozwaliło, jak nacisnąłem przycisk Escape. Zapisz grę! Zapisz grę! To jest to, na co czekałem. Zapisz grę. Zapisz grę w dowolnym momencie, moi drodzy, to jest bardzo ważne. Oczy-, oczywiście mówię tutaj, że mm, usprawnili grafikę, ponieważ widać takie coś jak um, odbicia w przestrzeniach, jak się przyjrzycie. Nie wiem, czy to będzie widać na tym filmiku. Tak troszeczkę widać takie odbicia. Widzicie, taki trochę udawany ray tracing, nie? Idź stąd, potworze. Yeah! Muszę przyznać, że naprawdę mnie, mię, mięsiście mi się w to gra. Gra ma wyjść w czerwcu i podejrzewam, że będzie to mój tytuł must have. Mam nadzieję tylko, że nie będzie kosztował aż sześćdziesiąt dolarów czy osiemdziesiąt dolarów, bo wtedy go nie kupię, tak? Ale myślę, że nie będzie tyle kosztował, jako że pierwszy Project Warlock był za cenę chyba dwunastu czy czternastu funtów. Całkowicie adekwatnie do tego, co dostawaliśmy na ekranie. Co nie zmienia faktu, że sam Project Warlock i tak jest grą o wiele więcej wartą niż jakakolwiek inna gra wydana w ciągu ostatnich przynajmniej pięciu lat. Ale oczywiście nie, nie mówię, że wszystkie gry były złe i tak dalej, i tak dalej, ale wiecie, o czym mówię. Jest wiele wyjątkowych gier, wiele świetnie wykonanych gier, ale jest też mnóstwo kału. I, i, a niestety, co mi się też nie podoba, to to, że ciągle są te gry zmieniane, manipulowane i tak dalej. Poczekajcie, ja tutaj, czy ja zabrałem w ogóle niebieski klucz, bo tak chodzę tutaj, kręcę się jak kupa w sedesie i, i nie wiem, co mam ze sobą zrobić. Ym, tutaj już byłem. Mięsiście się zabije. A, już wiem, co mam zrobić. Dobra. To będzie bardzo niebezpieczna sprawa, to co teraz zamierzam zrobić, ale muszę to zrobić, bo niestety nie ma innego wyjścia. Nie ma innego wyjścia tutaj, chyba muszę zejść na dół. Tych drzwi jeszcze nie otworzę. Mm, tutaj, tak. Jakieś ciała. Fajne są te, w ogóle, ogólnie fajny jest klimat tych pomieszczeń. Muzyczka jest ciekawa, ale ogólnie podoba mi się klimat tych pomieszczeń. Rozwalajcie beczki, bo zawsze w nich coś znajdziecie. Tylko uważajcie, bo nie, czasami coś może wybuchnąć. A widzicie, to jest tutaj. I tam muszę iść i zebrać tą strzelbę, ale to będzie... Ło! Ja to już tutaj robiłem, ale powiem wam, że to jest mega. Tylko pamiętajcie, o której godzinie zapisujecie, bo dziwnie się układają te save'y! Jeżeli na pewno zapytacie się, dlaczego to co ty vvitchaven w ogóle robisz? Dlaczego ty tak od razu wylatujesz? Jezus Maria, ktoś do mnie strzelił z tyłu.
Ale zrozumiecie, kiedy, kiedy sami w to zagracie. O, quick save'a mi zrobił, niesamowite. Na tego uważajcie, goście. Bo was bardzo łatwo może załatwić gnój. I quick save. F pięć, quick save. Moi drodzy, jak ja dawno nie naciskałem F pięć w nowych grach. Chyba w ogóle. Yes! Kurde, za to kochamy tą grę, nie? Za to to kochamy. Mięsiste rozwalanie jakichś dziwnych stworków. Jakieś dziwne sukuby, jakieś coś. Ten jest wkurzający, bo dużo zdrowia zabiera. On strzela ze strzelby, taki truposzczak w takich szerokich, śmiesznych spodniach. On zabiera dużo energii, jak was trafi, naprawdę. Musicie uważać, ja nie wiem, jak, czy tu będzie jakiś wybór poziomu trudności i, i ogólnie rzecz biorąc, czy twórcy zamierzają manipulować w tym poziomie trudności, jak to jest w dzisiejszych grach bardzo często, kiedy wydaje się grę i potem nagle zaczyna się manipulację przeprowadzać. No bo przecież tak, chodźżeż tutaj stworzę. Ja tego nie lubię, ja nie lubię, jak ktoś manipuluje w poziomach trudności. Jest jak poziom jaki jest i tyle, i zostaw to człowieku w spokoju. Wiecie w ogóle, jaki sen miałem dzisiaj? Śniło mi się autentycznie, uśmiejecie się, śniło mi się, że siedziałem, oglądałem telewizję. Kurwa, zaraz mnie tu zabiją. Nie! Nie wiem, co ona robiła, jak do mnie podeszła, ale nie będę wnikał. E, śniło mi się, że oglądałem w telewizji bardzo niedobre newsy, że bo, bo Warszawa jest bombardowana i autentycznie, że zginęło dwóch youtuberów. Remigiusz Maciaszek i, <laughs> i ten cały, jak mu tam było. Re- <laughs> Takie były ciemne, czarno-białe zdjęcia. Rodża i Ramisz Maciaszka, Ramisz Ma- Maciaszka. I było, zginęło dwóch świetnych youtuberów <laughs> w bombardowaniu Warszawy. A ja tylko tak czekałem, a gdzie Gimper? <laughs> Gdzie wiadomości o Gimperze? Mówię ci, jaki sen. O nie, uśmiałem się. No, ale to by było smutne, na, na, tak mówiąc szczerze, to by było bardzo smutne, gdyby takie coś się wydarzyło. Wolałbym, żeby to nigdy nie miało miejsca. Ale wiecie, no ale no trudno. Jezus Maria, co oni robią? Jakie krejzole.
Jakie krejzole. Dawaj tu miecz, zarżniemy ich wszystkich. We gonna kill them all. Yes! Miecz jest świetny, tylko uważajcie na staminę. W prawym dolnym rogu jest taki paseczek, który się ładuje. O Jezus! Chyba tu zaraz zginę. Działają też headshoty. Szybciej się załatwia postacie, strzelając im po prostu po głowach. Ale to gdzieś znajdziecie w jednym z poradników, które sobie przeczytacie, że strzałem w głowę można kogoś szybciej zabić po prostu. Więc o dziwo są jakie takie hit pointy, nie? Czy jak to tam się nazywa. No nie, no bo fajnie to jest zrobione, to jest świetny klimat. Ja nie wiem, czy wy słyszycie w ogóle muzykę z tego. Chryste Panie. Dobra, zginąłem, moi drodzy, ale tak czy owak, Project Warlock dwa już jest demo. E, podobno z tego, co widziałem na Steamie chyba, ma wyjść w czerwcu. Nie wiem, ile z tego prawdy, ale tak czy owak, no bierem to, bierem to w ciemno. Tak więc bywajcie.